Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. Jakie są właśnie najczęstsze błędy, bo myślę, że to jest jeden z nich, popełniane przez te osoby starające się rozwijać pewność siebie i co zrobić, żeby też właśnie nie przesadzić, żeby nie być, no już powiedzmy wprost, chamskim w życiu codziennym.
Tak, ja dostałam ostatnio nawet, powiem Ci, takie właśnie ciekawe zapytanie odnośnie, y, druga strona mi pisze, że ona jest zbyt pewna siebie, tak? Ja mówię, nie ma czegoś takiego jak zbyt pewność, zbytnia pewność siebie. Po prostu wchodzisz w arogancję. Ja mam wrażenie, że wiesz co, że taką a, różnicą między osobą, która jest arogancka, a osoba, która jest pewna siebie, to jest pokora. To jest taka autorefleksja. E, osoba arogancka, wiesz, ona bardzo często może mieć też takie jakby doświadczenie, które sprawia, że ona stała się arogancka. Bardzo często jest to na przykład w przypadku, jak jest, masz całe pasmo sukcesów, po prostu wiesz, młody człowiek bardzo szybko się wzbogacił, sukces za sukcesem, to nagle jemu no, bardzo blisko do tej, wiesz, tej arogancji, takiej, że ja wszystko wiem najlepiej. I mam też takie wrażenie, że ta różnica właśnie polega też na tym, że jeżeli, bo arogancja, mam wrażenie, że to jest właśnie wbrew pozorom brak pewności siebie. Zbytnia pewność siebie to jest właśnie brak pewności siebie, tylko taki, wiesz, zakamuflowany. No bo popatrz, jeżeli ja na przykład mam tą naturalną pewność siebie, ja znam siebie, znam swoje mocne strony, ja wiem, że nie boję się przyznać do porażki, ja nie boję się przyznać nawet oficjalnie, że zrobiłam gdzieś błąd, no to ja nawet nie mam potrzeby zabiegania o to, o to uznanie, tak? Ja z miłą chęcią wysłucham feedbacku, ale też to, o czym wcześniej wspominałam, ja muszę wiedzieć, w jakiej formie ten feedback ja potrzebuję przyjąć, bo feedback to, wiesz, to nie jest jakaś nagana, to nie jest ocena krytyczna, która mnie po prostu, wiesz, zrówna z błotem, tylko ja też szanując siebie, znam swoje granice i też wiem, w jakiej, co mnie rozwija, tak? Arogancja tego nie ma. Arogancja bardzo często ona w ogóle się z feedbackiem nie zgadza, nie utożsamia. Arogancja to jest, wiesz, taka pycha, że ja wiem wszystko najlepiej, w ogóle ja nikogo nie potrzebuję, bo ja tutaj mam całe pasmo sukcesów. Nie znam sposobu, jak pracować z ludźmi aroganckimi, poza tym, że po prostu podziękować. Bo wiesz, ja wychodzę z założenia, że nie ma co zmieniać drugą stronę na siłę. No nie, nie ma takiej możliwości. Ja mogę jedyne co, to powiedzieć, jakiego komunikatu ja oczekuję, jakie są moje standardy pracy i na co się nie zgadzam. Jeżeli druga strona, która jest bardzo arogancka, mimo wszystko depcze moje standardy i moje potrzeby, no to ja nie powiem, że ja teraz cię będę zmieniała i cię, wiesz, będę tutaj na siłę pokazywała, jak to ma być. Ja po prostu podziękuję za taką współpracę.
Podziękuję za, wiesz, za przebywanie z taką osobą. I mam wrażenie, że to jest jed-, jedne z takich najlepszych rozwiązań, żebyśmy my siebie chronili. Bo wiesz, bo jeżeli druga strona nie ma autorefleksji, no to jak my możemy wpłynąć na tą au-, autorefleksję? Po prostu ona musi zostać sama, ewentualnie powinna znaleźć sobie inne, wiesz, grono ludzi aroganckich, gdzie będą się po prostu przekrzykiwać. Szkoda naszego zdrowia.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.